Tu mam jakieś części chyba z tego.
No.
I tu mam całość tą 12 Pro, nie? I tu mam stary korpus, jak to wcześniej wyglądało, nie?
Dobra. Czekaj. To jest 12 Pro.
No.
<laughs> Gdyby ktoś nie wiedział. Ale jest raczej śmietnik, ale lubię czasem loterię, więc generalnie biorę ją za 50 zł. Potem powiem wam, co z nią jest. Dobra, i czekaj, i ten. On teraz wyłączony był, załączony. Dobra, czekaj, w razie czego mamy ładowarę, nie? Czy nie?
Nie.
Aha, dobra, nieważne. A to co to masz?
Tu mam ten stary korpus, tak jak to wyglądało, nie?
No, a to możesz wywalić chyba, nie?
No.
Bo raczej
Tylko chciałem pokazać, jak to
Tam nic nie ma na tym.
to samoobrony raczej nie będę musiał robić, ale chyba co najwyżej do tego by się to przydało.
wygląda.
A pokaż mi jeszcze ten korpus. Bo to jest z 14 korpus.
To? A to, no. To z 14 jest.
Ktoś to ugryzł po prostu. Dobra, mamy to generalnie, były niezłe jaja, ponieważ telefon nie chciał się aktywować i często tak się dzieje, jak jest po prostu pamięć uszkodzona w telefonie. Mówię, oho, się okazało, że tu po prostu jest takie zadupie, że internetu nie ma.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie? Za to oba.
Tak.
Tak, dokładnie, dobra.
Dzięki.
<laughs> No to co? Dzięki wielkie.
Jak coś, to jeszcze będę pisał, jak będę miał więcej.
No to pisz, na spokojnie pisz.
Dobra, dzięki.
I będziemy, możemy stały mieć, wiesz, stałą współpracę z wieloma osobami, taką prowadzę i jak najbardziej możemy się zgadywać. My niż mieć kilka telefonów, dajesz znaka, mogę podjechać i wiesz, luzik.
Dobra.